Teraz takie widoki. Stare drzewo. Kiedyś tutaj budynki stały. O, zobaczcie, zobaczcie. Kurczę. Tu się robi ciekawie. A wiecie, czyje to tropy, nie? Zobaczcie. Nie wiem, czy aparat to odda, ale... Ale wilki, wilki się kręcą. O, tu może lepszy wam pokażę to. I on szedł z parę godzin przede mną. Teraz muszę przejść, zobaczcie, jakie drzewo stare. A ja muszę przejść przez ten mostek. No i co? I coś będzie ciekawego będę nagrywał, może kogoś wilka nagram. Jak się uda, będę szedł za tropami, zobaczymy, gdzie on poszedł. A tymczasem na razie, nie?